Co dla raka, kochani? Co dla raka na przyszły tydzień? Zobaczmy, jakie energie nam będą towarzyszyć. <clears throat> Co dla raka na kolejny tydzień? Jaka będzie energia główna? Niedobrze. I jaka jest wasza postawa w tej sytuacji? Hmm. Jeżeli jesteście mężczyzną, to wasza postawa w przyszłym tygodniu będzie taka, że będziecie mieć do góry, znaczy, przepraszam, będziecie mieć bardzo wysoko podniesioną głowę, będziecie dumni <clears throat> i będzie to spowodowane brakiem miłości, tym, że ktoś tak naprawdę wam tą miłość odebrał. Jako energia główna, jeżeli chodzi o raka, mamy odejście w przyszłym tygodniu. No i trójkąt tu mamy, słuchajcie. Hmm. Dwoje ludzi, którzy są tak naprawdę... Hmm. Dwie osoby, para ludzi, którzy są bardzo inteligentni, mm, że tak powiem, potrafią stawiać granice, mm, potrafią mieć wiele fajnych planów. Między nimi jest kobieta, matka. Mm, tu są trójkąty i relacje jakichś trójkątów tak naprawdę. Odejście. Mamy odejście jako mm, energię tygodnia w ogóle. Tu się pokazuje, że wy macie jakiś plan gdzieś tam odnośnie swojej przyszłości. Jest jakaś kobieta, która ma cięty jęzor i jest kobieta, która jest bardzo empatyczna i wspaniała. I ona, no mówi się, że jest wrażliwa bardzo, no ale też słaba, tak? To jest typowa matka, to Polka, to jest kobieta, która robi, robi najwięcej dla innych, więcej dla innych niż dla siebie. Przy tym jest tak naprawdę trójkąt, tak? Tutaj te dwie osoby, królowa, tutaj mężczyzna i kobieta, tu się pokazuje para, między nimi jest matka, ale między nimi są też trójkąty, tak? Potem tak naprawdę mamy już tylko plany na przyszłość, jakoś długoterminowe pokazują się pod koniec tygodnia, finansowe i takie zablokowanie przy tych planach, zablokowanie na płaszczyźnie umysłu tu jest bardzo duże i tak jakbyście mieli taki moment pod koniec tygodnia, że kurczę, coś nie wyszło, odeszliście od czegoś albo od kogoś, mm, niby macie tutaj po tym odejściu plan, plan na swoje życie, ale tak naprawdę jesteście zablokowani. Ale zobaczmy może do, <clears throat> dokładniej.
Tutaj jest walka o jakieś pieniądze i dużo komunikowania się z kobietą, z matką, tak? Tutaj jest bardzo dużo komunikacji, jeżeli chodzi o rodzinę, o matkę. Tutaj mamy przy tych wiadomościach jakieś ciężkie takie sytuacje odnośnie trójkątów, dotyczące trójkątów. Tak jakbyście mieli się dowiedzieć tak naprawdę, że coś się działo w tle. Hmm, tu się pokazuje, że stan-, staliście, stoicie i się zastanawiacie w przyszłym tygodniu, którą ścieżką pójść i macie, zdradza się wtedy plan na waszą przyszłość tak naprawdę. Hmm, kobieta, która jest, ma tutaj cięty jęzor, chce zatrzymać jakieś pieniądze za wszelką cenę. Chce zatrzymać albo kogoś, albo pieniądze za wszelką cenę. Ale między tutaj parą ludzi jest kobieta matka, tak? I przy niej jest tak naprawdę relacja trójkąta, tak? Wiadomości przychodzą e, najprawdopodobniej do tej kobiety, do tej matki, m, które zwalają ją z nóg, e, bo okazuje się, że jest tutaj, że ona tak naprawdę jest między parą ludzi, tak? Że no, dowiaduje się tutaj poprzez wiadomości, przychodzą wiadomości, które zwalają ją z nóg, zmieniają jej tok myślenia i te wiadomości dotyczą tutaj jakiegoś trójkąta. Um, no i niestety tak jest. Hmm. Mamy tutaj odcięcie się, tak? Hmm. Odcięcie się. Jeżeli wy jesteście kobietą, to tu się pokazuje, że odcinacie się, przemyślacie swoje życie, jest w ogóle wam niezmiernie ciężko. I aczkolwiek wychodzicie już z tej sytuacji, tak? Zaczynacie mieć jakiś plan na swoje życie. Tu już mieliście ten plan, staliście i się przyglądaliście, już mniej więcej wiedzieliście, jak w przyszłości, czego byście chcieli. Natomiast tutaj zdradza się, tak? Po tym, jak ten mężczyzna się odcina, bo tu się pokazuje, od, że ten mężczyzna stawia granice, odcina się, a on bardzo fajnie tutaj, wiecie, współgra z tą kobietą w duecie. Oni są tak naprawdę duetem z ciętymi jęzorami. Tej kobiecie dodatkowo zależy tutaj na zatrzymaniu albo tego mężczyzny, bardzo zależy, albo jakichś finansów, tak? Ze względu na dobra być może materialne, on, ona chce go też zatrzymać. W każdym bądź razie mm, macie tutaj plan, aczkolwiek będzie Wam go ciężko zrealizować. Pod koniec tygodnia pokazuje się plan na moje życie i to taki z finansami w tle, że ja dzisiaj coś zacznę robić po to, żeby w przyszłości zbierać tego plony, aczkolwiek mm, tu się pokazuje, że tylko na płaszczyźnie własnego umysłu będziecie zablokowani. Będziecie mieć tak pod koniec tygodnia taki moment, że z jednej strony już zaplanujecie mniej więcej, jak to ma wyglądać to wasze życie, żeby się, tutaj pokazuje się, że w ogóle podnoszenie się takie. Natomiast będzie, ta, będzie dużo takiego powrotu do złych emocji i te, ten powrót będzie powodował coś na zasadzie ja sobie nie poradzę, bo ja już sobie wcześniej nie radziłem, albo nie radziłam na przykład, tak? I nie dam rady, ale to jest wszystko tylko i wyłącznie tu się pokazuje na, na płaszczyźnie waszego umysłu poprzez to, co się wydarzyło wcześniej. Jakby, tak? Było dużo smutku, samotności, ciszy, pustki.
Tak naprawdę. I no tu się pokazuje, że będziecie mieć już plan pod koniec tygodnia. Tu odchodzicie tak naprawdę. Będziecie mieć ten plan pod koniec tygodnia, aczkolwiek może być tak, że to będą świeże sytuacje i będzie Wam ciężko jeszcze na dzień dzisiejszy po prostu jakby przełknąć to wszystko, tak? I nie będziecie widzieli jakby wyjścia z, z całej sytuacji. Plan niby będzie, ale jeszcze będzie ciężko robić kroki naprzód, tak? Jaka jest Wasza postawa tutaj? Bardzo możliwe, że no po prostu stoicie z wysoko podniesioną głową, ktoś Wam odebrał miłość, pomniejszył poniekąd Waszą wartość, tu dużo smutku się pokazuje. Tu się pokazują takie trudne sytuacje, bo i wiadomości, dowiadujecie się o tym, że ktoś tutaj najprawdopodobniej był w relacji, powoduje to ciszę, pustkę, zawieszenie, przemyślanie swojego życia, dużą ciężkość bardzo psychiczną, tak? Jest to taki stan, powiem Wam, no trudny, odchodzicie od tego. To jest o tyle dobre. Wy odchodzicie od tego, bo tu się pokazuje tak naprawdę, że mm, przychodzą jakieś wiadomości, które mówią o tym, że, mm, za, że jest taka szansa, że zaświeci Wam to słońce, tak? Przychodzą jakieś wiadomości, nie wiem, ktoś do Was dzwoni, ktoś do Was mówi, przychodzi ktoś do Was z wiadomościami, mówi Wam, że no dobrze, no stało się, zadziało się, ale przed Tobą przecież całe życie tak naprawdę. I tu się tak pokazuje, że ktoś, kto stał z boku, obserwował być może całą tę sytuację, przychodzi i mówi, no dobrze, ale nic straconego, tak, masz przed sobą całe życie i dlatego właśnie odchodzicie. Bo tutaj się pokazuje, że jeszcze na początku jakbyście się zastanawiali, stali i, i byli w szoku, ale sami nie wiedzieli, co począć, a tutaj tak jakby ktoś, kto stał z boku, przychodzi i mówi wam, tak, że przecież masz przed sobą całe życie, tak? Przecież nie możesz tak żyć. No dobrze, zobaczmy z każdym znakiem zodiaku. Rak i wodnik. Miłość wielka, piękna, szczera się pokazuje. Rak i ryby. Cesarzowa, kurczę, bardzo możliwe, że przy rybach będziecie czuć się jak cesarzowe, tak, czyli jak kobiety, będziecie czuć swoje piękno i swoją w ogóle wartość, tak? Rak i baranek. Nowa piękna miłość, słuchajcie, pokazuje się, ale to są te początki, tak, że coś się zaczęło dziać, czujecie po prostu miłość, tak? Rak i byk, zobaczmy. No spełnienie marzeń, same piękne karty, słuchajcie, mi tutaj zostały. Tak położyłam dużo tutaj tych smutnych kart, że chyba mi same najpiękniejsze zostały. Rak i, i bliźnięta.
No tutaj mamy brak akurat. Brak, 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 brak porozumienia, brak finansów z bliźniakiem, mm, brak satysfakcjonującej w ogóle sytuacji. Rak z rakiem, zobaczmy. Nowy, piękny początek, rozpoczynanie życia na nowo, tu się pokazuje. Rak i lew, dużo radości, słuchajcie, entuzjazmu, bardzo dużo, wiecie, śmiechu i w ogóle to piękna karta jest, która mówi o tym, że mnóstwo radości będzie w waszym życiu. Rak i panna, no zamknięcie gwałtowne jakiegoś etapu, to odcinamy się gwałtownie, nagle. Rak i waga, mężczyzna wychodzi z propozycją miłosną. Bardzo możliwe, że jeżeli jesteście kobietą, ten mężczyzna był gdzieś cały czas z boku, bo to jest też mężczyzna, który jest nieśmiały, wiecie, tak naprawdę. I tutaj się pokazuje, że wychodzi z propozycją. Rak i skorpion. No przykrość, ktoś wam złamie serce, niestety. Dużo przykrości otrzymacie najprawdopodobniej od tej osoby, albo sprawicie tej osobie przykrość, tak? Rak i strzelec. Agresja, nerwy, tutaj będzie jakaś nerwowa sytuacja ze strzelcem. Uważajcie, tak? Nie prowokujcie się być może nawzajem. Rak i koziorożec, no tutaj zdecydujecie o odcięciu koziorożca najprawdopodobniej <clears throat> dla własnego dobra. Ta karta mówi o tym, że ja odcinam się, bo, bo ja wiem, że ja już dłużej nie dam rady i to jest jedyna rzecz, dobra rzecz, która w tej sytuacji, dobro, dobra rzecz, którą mogę zrobić, tak? Odcinamy się od toksycznych relacji. No dobrze, kochani. Wszystkiego dobrego dla bliźniaka, o, dla raka, przepraszam, dla raka i wszystkiego dobrego.